Kochani, to już praktycznie koniec tych warsztatów. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś fajnego na temat dźwięku, że wzbogaciłem waszą wiedzę i że pokazałem wam kilka, że tak powiem, takich jakichś trików i też możliwości, co możecie robić w domu, jak nagrywać, jakie można możliwości, tak jakie są mikrofony. Ale jeszcze wam nie powiedziałem jakby o dwóch rzeczach. Pierwszej, że w jakim programie na przykład mogę nagrywać dźwięk, bo też jest często pytanie. Więc słuchajcie, program do nagrywania polecam wam bardzo, to jest chyba najlepszy darmowy program do nagrywania, jest to Audacity. Możecie go ściągnąć, tutaj macie, widzicie, nawet wpisać po prostu download Audacity i sobie ściągniecie na Windowsa, Maca czy cokolwiek wy macie swojego. Jeśli na przykład nie będziecie wiedzieli, jak go obsługiwać, to możecie wpisać w YouTube'a, o matko, nie tutaj, przepraszam, w YouTube'a właśnie Audacity, poradnik i będziecie mieli po prostu wszystko, tak? To jest bardzo prosty program, daje dużo możliwości. I do tego właśnie chciałbym wam powiedzieć, czyli tak, program darmowy do nagrywania Audacity, poradniki na YouTube, jest tego mnóstwo i to jest naprawdę bardzo proste, więc nawet bez poradników myślę, że byście sobie poradzili. I teraz tak, co ewentualnie chciałbym wam proponować jako pracę do domu. Tutaj, puszczę wam, o, jest taki, wyciąłem fragment Kubusia Puchatka, nagranie. To jest ten filmik, trwa około 30 sekund. Nie ma tu żadnego dźwięku. Będziecie mogli pobrać ten filmik i do niego dorobić efekty dźwiękowe, dialogi, jakieś szumy, odgłosy, otoczenia przyrody. I żebyście to po prostu te nagrania, które zrobicie, żebyście mi po prostu podesłali. I ja to jakby zmontuję i potem wam jakoś udostępnię, też może wybiorę najbardziej, że tak powiem, oryginalne, czy najbardziej pomysłowe nagranie. Proponuję wam, jeśli nie macie żadnych mikrofonów, po prostu nagrywać nawet, czy może na komórkę, na dyktafon, jakby kilka ścieżek, tak, tylko żeby one trwały jakby tyle samo długości, tak, żebym ja potem wiedział, że załóżmy to jest, żebym wszystko trwało załóżmy po 30 sekund, tak, albo możecie właśnie w tym Audacity nagrywać, tam też możecie dużo ścieżek, możecie jedną wyciszyć, potem nagrywać drugą, kiedy będziecie na przykład dogrywać do tego filmiku, więc możliwości jest naprawdę dużo, zachęcam, bo to myślę, że to jest fajna zabawa i dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, że już wkrótce. Dużo zdrowia i trzymajcie się. Pa!